Dzień dobry. Na razie długie, w miarę długie dźwignie. Nie. Ti, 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 ti. Dobrze, i teraz napięcie końca. Ale najpierw przejdziemy do napięcia, do spięcia. Opowiem Wam o dru- drugiej... No nie. Cześć, dzień dobry i czołem. Witam Ciebie jak zawsze bardzo serdecznie. Nazywam się Monika Kacprzak i witam Ciebie na tym kanale. Po pierwsze, pamiętaj o tym, żeby nacisnąć przycisk subskrybuj. Dzięki temu treści takie jak ta oraz podobne nigdy Ciebie już nie ominą. Na dzisiejszym treningu skupimy się na tym, aby popracować w okolicach naszych mięśni brzucha. Ostatnio dowiedzieliście się na tym wideo, w jaki sposób wykorzystać i dlaczego w ogóle ważna jest funkcja rotująca oraz antyrotacyjna w obrębie naszych mięśni brzucha. Do dzisiejszej pracy zastosuję taśmę, długą taśmę Powerband, przede wszystkim w treningu koncentrycznym, natomiast w napięciu izometrycznym wykorzystam króciutką taśmę mini band. Zaczniemy właśnie od pracy izometrycznej. Nasze mięśnie brzucha większość dnia wykonują pracę izometryczną. To znaczy, że kiedy chodzisz, Twój mięsień brzucha, Twoje mięśnie w obrębie brzucha są w napięciu izometrycznym, czyli się nie skracają, nie skręcają, nie kurczą. Ok? Więc mocne, e, mocne mięśnie brzucha, a więc umiejętność izometrycznego ich napięcia wykorzystywana jest właściwie w każdym ćwiczeniu, o ile nie wykorzystywana jest właśnie rotacja bądź skręty. Dlatego mocne mięśnie brzucha, ich świadomość, umiejętność ich delikatnego bądź mocnego aktywowania podczas ćwiczeń powoduje, że jesteście bardziej wyprostowani, że macie kontrolę nad tym, jak dużo siły przejmują właśnie wasze mięśnie brzucha, a jak dużo przejmują siły wasze mięśnie pleców. Zacznijmy najpierw w pozycji siedzącej na ziemi. Mamy siad równoważny, taki, w którym masz stopy do przodu, pośladki lekko odgarnięte na boki. I tutaj sama ta pozycja jest też delikatnie może być przez Ciebie, przez mięśnie brzucha napięta, wyczuwalna. Delikatnie wychylam się do tyłu. To wzmożyło napięcie moich mięśni brzucha, czyli już to napięcie izometryczne się zwiększyło. My natomiast delikatnie chcemy to zmęczenie jeszcze spotęgować, dlatego z tej pozycji siadu równoważnego, chwytając taśmę przed siebie, delikatnie rozciągam ją na boki i ją podnoszę nad głowę, wracam do klatki piersiowej. Wyciskam, wracam. Mój tułów nie zmienia pozycji. Jestem cały czas lekko wychylona w tył tułowiem. Mój brzuch jest permanentnie napięty właśnie przez skurcz izometryczny, ponieważ moje przyczepy się od siebie nie oddalają i nie skracają. Wykonamy dziesięć powtórzeń każdego ćwiczenia. siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Odpoczywasz. Drugie ćwiczenie. Taśmę zakładamy na swoje śródstopie prawej i lewej nogi. Kładziemy się na plecy. I teraz w tej pozycji nogi podnosisz do góry. Twoje plecy, odwieczna zagadka, czy powinny być płasko wciśnięte na ziemię, czy powinny odstawać. Powinny być blisko na ziemi, czyli nie wciskam ich z całej siły, przez to nie zwiększam też ciśnienia właśnie w obrębie swojego kręgosłupa, swoich mięśni wokół kręgosłupa, ale delikatnie mój brzuch cały czas pracuje po to, żeby te plecy przy tej ziemi blisko były. Nie muszą być ściśnięte, że aż nam się podnoszą pośladki, tylko jest cały czas praca brzucha. Czyli w tym momencie już to będzie skurcz izometryczny, czyli długi w czasie. Ok, to teraz podnosisz głowę nie za wysoko, patrzysz bardziej w górę w sufit, niż skracasz się do skurczu koncentrycznego. I teraz stąd tu Twoje mięśnie brzucha już powinny pracować. Wyprostujesz jedną nogę, przytrzymamy to dziesięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Luz. Czyli zobaczcie, w tej pozycji leżącej moje plecy się wyraźnie zrelaksowały i oderwały się od maty. Natomiast podczas pracy one są na macie, ale nie zwiększam tego napięcia przez mocne wciskanie brzucha. To jest delikatny nacisk brzucha w kierunku na plecy, tak żeby one przykleiły się delikatnie do maty. Ok? Druga noga. Pozycja wyjściowa, barki lekko podniesione, drugą nogę wyprostuj, dziesięć sekund. Trzymasz cały czas plecy przy ziemi, twój brzuch się nie rozluźnia, czyli w czasie i w tej długości on jest napięty. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i luz. To była druga wersja, którą dla Was dzisiaj przygotowałam z napięciem izometrycznym. Taśma zostaje na naszym śródstopiu, ale przechodzimy do przodu na macie. Przodem do maty. Z klęku podpartego, ładny klęk podparty, gdzie brzuch właśnie przy, podobnie jak przed chwilką na ziemi, lekko aktywuje ustawienie odcinka lędźwiowego. Ściągasz barki do tyłu, wycofaj nogi do deski. I stąd przyciągnij do brzucha jedną nogę, zatrzymaj. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Druga. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i luz. dziesięć sekund, na końcu zrobiliśmy osiem sekund każdego ćwiczenia. Wasze mięśnie brzucha powinny delikatnie poczuć. Zrobimy sobie jeszcze jedną serię, ale najpierw przejdziemy do zapięcia, do spięcia koncentrycznego. Więc przechodzimy, trzymając cały czas taśmę na śródstopiu, z powrotem na plecy. Pozycja wyjściowa, taka jak na poprzednim ćwiczeniu. Leżysz na plecach, plecy lekko dotykają ziemi, ręce za głową i jedną nogę prostujemy. I teraz ręka przeciwna do nogi zgiętej będzie skracała się do przodu. Czy tu już barki muszą lekko popracować przez podniesienie i skurcz mięśni, mięśnia prostego brzucha. Hop. dziewięć i dziesięć. Na chwilkę odłóż głowę, odpocznij Twój kark, odpoczną to oczywiście mięśnie brzucha, mięsień prosty. Do góry barki, druga noga, druga ręka. Na wprost. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Luz. Natomiast do drugiego ćwiczenia wykorzystamy sobie długą taśmę. Ja ją zahaczę o drabinkę nieco wyżej. U mnie to będzie piąta drabinka. I teraz kładę się na plecach. Jedną nogę będę podnosiła do góry. Natomiast ręce będę trzymała oporujące, lekko rozciągnięte. Jestem troszkę za blisko przy drabince, więc stąd podnoszę barki jak przed chwilą i będę sięgała do jednej nogi krótką dźwignią, nie podnosząc głowy, znaczy nie kładąc głowy, nie podnosząc jej, ona jest wciąż w górze. dziesięć powtórzeń. Podnieś drugą nogę, na chwilkę połóż głowę, odpoczniesz karkiem. I raz jeszcze. Głowa, dziesięć skłonów.
I dość. Czyli tak, w napięciu izometrycznym, mam nadzieję, że to zauważyliście bądź poczuliście, mięsień prosty brzucha nie wykonuje tego, co właśnie wykonywane jest w skurczu koncentrycznym, a więc skracania się. Dlatego zrobiliśmy tylko dwa ćwiczenia na mięsień prosty brzucha, a więc przez jego skurcz, czyli praca na długiej dźwigni oraz praca przez sięganie, ponieważ to jest wciąż duże podobieństwo do brzuszków, a to nie jest dla naszego kręgosłupa najlepszy wybór. Dlatego macie do dyspozycji ćwiczenia właśnie w napięciu izometrycznym, rotacyjnym oraz antyrotacyjnym. My zabieramy się za drugą serię, czyli pierwsza siad równoważny, pośladki lekko odgarnij, postaw pięty, urośnij, czyli całkiem aktywnie wyjdź do góry, wychyl do tyłu lekko barki, lekko taśmę mini band rozciągnij przed sobą, dziesięć powtórzeń, mocne wyciskanie z lekkim rozciąganiem taśmy nad głową. I sześć, dziewięć i dziesięć. Drugie ćwiczenie, a więc z leżenia na plecach. Nogi do góry, barki, ręce za głową, wyprostuj jedną nogę. Jeden, dwa, trzy. Brzuch się nie rusza, nie oddycha. Pod plecami jest, nie ma przestrzeni na, na umieszczenie czegokolwiek. Dziewięć, dziesięć. Chwilka odpoczynku. Druga strona. Jeden. Oddychamy w krótkie, mocne oddechy. Dziewięć i dziesięć. I jeszcze jedno ćwiczenie. Przodem do maty, z podporu przodem, jak do wspinaczki, czyli deska. osiem sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Druga noga. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak jest. Trzy ćwiczenia były na pracę izometryczną i dwa przez skurcz koncentryczny. Wracamy na plecy. Nogi zostają cały czas w krótkiej taśmie. Podnosimy nogi, barki, ręce za głową, wyprostuj jedną nogę. Przeciwną ręką do nogi bliższej tobie sięgasz do przodu, wykonując skurcz.
Chwilka oddechu, barki leżą, głowa leży, nogi luźno. I podnieś barki, wyprostuj drugą nogę, dziesięć skurczów. I dziesięć. Dobrze. Mała taśma idzie na bok. My kładziemy się na plecach. Długa taśma powerband wychodzi z dowolnego miejsca zahaczona. Lekko ją naciągasz do siebie. Podnosimy jedną nogę do góry. Ok. Podnosisz do góry na chwilkę szybko głowę. Hop. dziesięć. Krótki, mocny ruch z brzucha. Na chwilkę odpoczywasz. Przede wszystkim dla karku. Głowa na ziemię. Druga noga do góry. Barki do góry. dziesięć. Mocny wydech w przód. I luz. Bardzo, bardzo dobrze. Tak jest. No dobra, moi mili, bardzo dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie o tych czterech funkcjach brzucha w waszym treningu. Dzięki temu będziecie czuli, że on jest mocniejszy, a też przez to przenoszenie waszych sił, na przykład w przysiadach z dużym obciążeniem. Kiedy podnosisz dziecko, twój brzuch jest mocno napięty, czyli te wszystkie ćwiczenia wykonywane właśnie z dużą uważnością, z umiejętnością wyczucia tego zmęczenia w tych różnych skurczach, powoduje, że wasze ciało będzie funkcjonalne i bardziej świadome tego, w jaki sposób w ogóle ono funkcjonuje na co dzień. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Zapraszam Ciebie do kolejnych wideo. Śledź mnie. <laughs> Do zobaczenia. Pozdrawiam.